Siemaneczko, z tej strony Stefan i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem w Rocket League jest ze mną Lewy
Hello.
i Pomidor. <laughs> Dobra, zaczynaj, wyszukaj.
Pomidor.
Dobra, standardowe rankinga czy...
Wiesz co, ja troszeczkę mam za głośno grę widocznie,
Nie.
Nie, dobra.
muszę troszeczkę ściszyć. Tak, na... nie. Na 7. 7. 7 i tu 7. Dobra, możesz zaczynać.
Już? Dobra. To nie rankingowe, tak?
Mhm.
Jak chcesz. Ty tu rządzisz.
No to nie rankingowe, nie.
Wysłałeś zaproszenie, więc nie wiem. <laughs>
Dobra. Jedziemy! Uff, ale emocje. O, już. 2.
Teraz to już muszę na padzie.
No to teraz sobie już myślisz, nawet ja.
1.
Będę też.
No ja też na padzie wziąłem sobie.
Dobra. Kto będzie stał na bramce?
Bum, bum.
Kto? Byle nie ja.
Ja nie.
Ja.
Nie.
Lewy, <laughs> haha.
Lewy. Jest.
Zapomniałem, żeby kliknąć nitro.
<laughs> Ja muszę zebrać właśnie to.
Ej, patrz, będzie gol! <laughs>
Jest! <laughs> Ja!
O! O! W piątej sekundzie.
<laughs> Brawo!
Jak? Czekaj, już masz czy będzie...
<laughs> Dobra, ja sobie gdzieś tam poleciałem.
Ja też pojechałem tam, mówię, o, nitro sobie wezmę, pozbieram, a tu, o, piłka leci. A tam jeszcze przyjechałem obok sobie tam. 12 sekunda meczu.
Oni są początkujący. Wy jesteście pro, a ja
O, teraz ja stoję, nie.
Nie, piąta sekunda.
semi-pro.
Początkujący jesteś?
Nie, oni są początkujący.
Aha.
Ruki.
Ruki. To nic.
No oto słukin kot.
Muszę sobie postać teraz, niestety.
Postać. <laughs> Tobie. No lepiej, ale...
Wiesz co, a co powiecie na R9 270?
R9 270? Nie, to jest słabsza wersja. Nie polecam.
Aj, mogłem się podbić lekko.
Ło, było blisko.
Ajajajajajaj! Moja, moja.
Nie zagaduj nas teraz spoilerów. Dzięki.
No, nie zagaduj nas na razie.
Okej.
Dobitka!
Jest, brawo, brawo!
Dobił!
<laughs>
Patrzcie powtórkę.
A widzicie.
Też muszę to zobaczyć. No pięknie, pięknie.
Te chłopaki, wczoraj byłem na go-kartach.
Kręciły ci się włosy?
<laughs> Chyba łono.
Wchodzi taki pół twarzy nie ma.
No i wam
<laughs>
No.
powiem, że się fajnie zapierdzielało, no nie? Bo taki tor, wiesz, zrobiona hala, zadaszona i wiesz, zrobili tam w środku tor gokardowy. No i wiesz, ja tak zapierdzielam, zapierdzielam, fajnie się zajebiście driftuje.
No aj.
Później wracam, wchodzę do auta, patrzę, później jak coś dziwnie ciepie mi tym autem, no nie? A ja, zapomniałem, to nie gokart.
Nie go tak dokładnie.
Aha.
No, wow, lewy.
Ale mówię wam, zajebiście się jeździ.
O, znalazłem tą GTX 770 za 680.
Będzie, będzie, musi być.
A! Sorry, ode mnie.
A! To on go, ale.
Tak. Przepraszam, byłby gol. Gdyby nie ja.
Zjebałeś.
Będzie gol.
Zjebałeś. Gol! A, to nie.
A, to było przeze mnie, przepraszam was.
To przez ciebie, Baziu.
O, przepraszam.
Przygotuję ci linę i ci ją wyślę.
Dobra.
Wiesz, co z nią zrobić, tak?
No.
Dobra. <laughs> Ten, co strzelił.
Ale ktoś będzie musiał ten krzesełko strącić.
To lewy podejść tym do niego.
<laughs> Dlaczego on?
No nie wiem czemu.
Powiedzmy, że przez chwilę się wyłączyłem dźwiękowo i nie wiem, o czym wy mówiliście.
Czemu?
A w tym, że Bazia musi się powiesić.
Aha.
A! Znaczy ja mam takiego zeza.
Ma zeza. <laughs>
<laughs>
A to menda jedna. Sukin kot.
Wow, wow, ale dośrodkowanie. Czy będzie gol?
A, nie!
Nie. A.
Nie, to tak blisko. Dobra, bierz tą piłkę.
Uff. Byłaby brama. Ale niestety musiał być tam, gdzie nie powinien.
No co za skurwibąk. Aaaa! No o nie no! O, dobrze Baziu. Dobrze Baziu.
Pięknie.
Spoczko, spoczko.
Bazia był obrońca.
Polska po prostu, nie? Tutaj Polska.
Jak miał ten łysy? <laughs> Kurde, zapomniałem.
Pass down.
Pazda. Znak rozpoznawczy. Jest łysy.
A widzieliście ten filmik Pass the Man?
Nie?
Ten... A to czekaj, zaraz wam znajdę.
To przeróbkę tej piosenki?
Nie, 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 to jest z One Punch Mana.
Nie?
Jest!
To przeróbka.
Brawo, brawo, brawo! 3-1. Pięknie.
Great pass, nice shot, thanks.
Wyszedł.
No, nie dziwię mu się.
No to są... No.
Mamy bota. Oni mają bota. Masakra.
Bo już ten sam koleś chyba dwa razy strzelił sobie gola.
A za to punkty można dostać, nie? Za zakończony mecz. Przegrany czy nie przegrany. Tylko że za przegrany jest mniej.
Czekajcie, już włączyłem.
No można dostać za przegrany.
Chyba 750, a za wygrany 1000.
Tam nie wiem.
Już więcej powinni dać chyba.
Taka mała różnica?
No chyba jest taka malutka.
No bo każdy wychodzi, nie? Jak przegrywa.
Oj, za wysoko.
Zobaczcie za ten krótki filmik.
No teraz nie możemy.
O!
Teraz to ciężko, no.
Ślepy jestem znowu.
No a nie macie drugiego monitora.
Lewy ma.
No a jak se przekliknę oczami?
Myślę, że masz specjalną tą drugą myszkę do tego.
Tak. Na pewno.
A! A! A!
Co za lamus.
A,
O!
No.
niedobrze.
No, za daleko poleciało. Tak być nie miało.
Ktoś coś? Gdzieś?
Ktoś nie? Nikogo nie. O nie!
O nie.
Panie Januszu, co się dzieje?
Kto w ogóle miał stać? Ja? Nie, chyba nie ja.
No tak.
Nie, chyba nie.
Ja na pewno nie.
Aj, wybił mnie. Bo nie mam nitro już chyba od dobrej 30 sekund dobrych. A!
<laughs> Gdzie jest ta bramka? Tu jest.
Come on. Come on, musimy się bronić to.
Nie, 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 nie.
Tak, nice, Baziu.
O, <laughs> on obronił.
Moja, moja, moja!
Dobra.
<laughs> Fuck me!
O.
Dobra, już koniec w sumie. No i wybił mnie, a już jechałem tam po tą piłkę, nie?
O. Win!
Dobra.
1000. Widzicie? Czyli miałem rację. Nie wiem jak z przegranymi, ale...
Uhu!
Ło, co ja zrobię? Gdzie? O. No i najlepszy zostałeś. No, najlepszym zawodnikiem. Brawo.
No, bo koleś dwa samo tego, jak się mówię? Samobóje strzelił.
Ale lewy asystę, jejku.
Ła, cała jedna asysta, pięknie.
W ogóle w jakiej pozie się zatrzymałeś ten Baziu? <laughs> Tak na boku.
Dobra, z kim teraz gramy? Pewnie z botami, bo już nie dochodzą. A boty są ostatnio OP.
Wychodzę. No, bo ty są OP.
Zawsze są.
No, szczególnie na naszym poziomie, nie?
No.
A nie, ktoś dołączył.
A, dołączyli.
No to THC.
Koleś z jakimś misiem.
<laughs> Creeper.
I...
<laughs>
Tak. No.
Dobra, ja jadę w prawo.
Zaczyna się to, czy nie?
Kto zostaje? Lewy.
Ja jadę.
<laughs> O fuck.
Kirstuczu!
Dobra.
Ajajaj! Lewy. Gdzie?
Do bazi. <laughs>
No, <laughs> co to by... Ech.
No nie. Czuję, że to przegramy, już to czuję w moczu niestety.
Nie, nie przegramy.
Jak Patryk tak mówisz, to zawsze przegrywamy, ale głównie dlatego, że ty się tak nastawiasz.
No, przegrywamy. <laughs>
<laughs>
Nie mam, nie mam.
Po prostu ja to czuję, wiesz? To jest najgorzej wtedy.
Już myślałem, że wybiję tak mocno. No co się tak, ta kamera tak...
No, nie, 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 no nie!
<laughs> Sorry.
O. Już jechałem tam, a tam taki grubas tam stoi i mi piłkę odbił dupskiem.
Nie jestem bramkarzem, a uratowałem akcję, no. Jestem jak coś w polu.
Będzie? Będzie?
A!
Ua!
Fuck.
O, zepsułeś mi, Patryk.
Za daleko byłem.
On jedzie, on jedzie, uwaga!
No co to było, no?
Chciałem, że będzie chciał wystrzelić, to tam jechałem już.
No ja tam leciałem.
A już tam byłem, mówię, a ja za późno. Nie, myślałem, że będzie chciał to dobić.
Nie, nie dobił.
Jedź, jedź, Baziu, jedź.
Dobra.
No, gdzie? Gdzie?
No Patryk! <laughs> Patryk! Jak mogłeś, no?
No bo ja nie potrafię Ariali.
Nie, w takich sytuacjach na
<laughs>
Dobił.
początku to zawsze wejdź do bramki, dobra?
Nie dobiłem, nie dobiłem nawet. No.
Masz większe wtedy pole manewru.
Nie potrafię być na bramce.
Ja też nie.
Nie potrafię grać w tę grę też, ale to...
Ale mnie coś...
O mój Boże.
Bicie to!
Mówisz?
Nie! Przegramy to.
No mówiłem? Widzisz?
Nie, przegrałem.
Ja to czuję. Ja to czuję.
Będzie bramka?
Tak.
<laughs> Będzie?
Tak!
Nie.
<laughs> Jest!
Asysta. O, tutaj sobie mówię, a se tam podbiję. Odbiło się od Bazi.
Jeden.
To był mój gol, Baziu, ukradłeś mi go.
Nie, ale gdyby nie ja, to by nie weszło.
<laughs> Tak, tak, jasne, jasne. Gdyby nie ten koleś, to by nie weszło.
No.
Ja tam odbiłem. Ty później odbiłeś i się ode mnie odbiło, więc wiesz, ja zostaję.
Tak. Lewy dotknął pierwszy. Paluchem.
Polizał.
O.
Polizał. No nie! Jakiś lewy mi tu wjechał we mnie.
Co tam za zamieszanie jest? Będzie? No, a.
No lewy! Kurwa, dwa razy.
Poprzeczka.
Mów, jak lecisz na piłkę, bo ja nie widzę.
Poprzeczka była. O, jak wybił. <gasps> Co ja głupi zrobiłem?
Dobra.
Patryk odbił.
No, bardziej na bok, dałem trochę czas, żebyś wrócił teraz, Baziu. Wracaj tam. Skąd przybyłeś.
No, jestem.
<laughs>
Czekam.
No.
Będzie? Będzie? Nie.
Ech, nie, daleko.
Niestety.
Niestety, niestety. Dobra, teraz nie. Trzeba to wyrównać. Te 2-2, żeby było chociaż. Aaaa!
<laughs> Co ten typek chciał zrobić w ogóle?
Nie wiem, on cię mógł nie widzieć, bo jechał prosto.
Nie dogonia, nie dogonia. Nas nie dogonia.
W ogóle tak dziwnie odskoczył, nie?
No, troszeczkę. No, no, lewy.
No co wy tam robicie, no?
Marnowałeś okazję.
Nie potraficie skakać.
Biali nie potrafią skakać.
<laughs>
Ale ty jesteś murzynem,
I'm
Taki był tytuł
nie?
sorry.
filmu kiedyś.
O!
No.
Tak!
Yeah!
Tak, asysta!
Brawo. Brawo.
Asysta!
Pięknie.
Patrzcie, jak to było blisko. Cześć! O! Nie. Ale tak.
Pięknie, pięknie. Brawo, Lewy.
No i wyrównywaliśmy.
Jestem z ciebie dumny.
Wyrównywaliśmy. Dobra, teraz jedź, jedź, Baziu, jedź.
Ja też. Z siebie.
No.
No, blokuje mnie ten skurwibąk.
Brawo.
No, ajajaj, tam był.
No nie ma znowu nitra. Jadę po nitro.
Ten pomarańczowy.
No, ale mnie teraz. Będzie Patryk?
A, za nisko byłem.
Ah! Ah. Jadę po nitro.
Jebane łuki.
Oczywiście się wycofując.
No nie wierzę. O, okej, dobra. Pykło. Aj, za nisko.
Bardzo wyrównany mecz, <laughs> powiem wam.
No.
Minuta.
Mineta?
No.
No, Flipper.
O! O!
Będzie. Jest!
Brawo! Pięknie!
Ui.
Wo, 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 wo.
I nagle ban.
Wyszedł, nie wierzę.
Wyszli.
GG.
<laughs> Wo.
No bo w sumie ciśniemy jak robaczki.
Aha.
No bez przesady, jest 3-2.
Bo wiecie, w sensie... No nie, ale te dwa gole ich to był taki przypadek, a te my trzy to zdobyliśmy przez 2 minuty.
Jak ciśniemy?
O mój Boże.
O!
<laughs> Dobra.
Kto kogo?
Właśnie nie wiem, kto stał.
Nie ciśniemy, nie ciśniemy, nie patrzcie na to, omińcie to, błagam was, szybko. <laughs> Omińcie to,
Oni wszystko oglądają.
A to ty!
omińcie to.
O nie, nie, nie.
Karma, o mój Boże, karma mnie zabiła.
O, nie wybaczę ci tego.
No dobra, jest remis, cicho.
Mogliśmy to wygrać. Zobacz, 46 sekund.
To jest takie, jakbym nie strzelił gola w ogóle, tak? Dobra? Okej? Dobra, super.
0-0. <laughs> Będzie, będzie, musi być.
Będzie. Tak.
Jest.
No.
Tyfun.
Wo, wo, wo.
Tak. Jak się robiło? Czekaj. Ups, no problem.
O, nie to.
<laughs> Przy tym końcówkami się stykałem.
Dobra. Kto zostaje na bramce?
Ja nie.
Lewy, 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 ty. <laughs> Widziałem cię.
Ja nie umiem stać.
Umiesz. Potrzeba ci motywacji, wiesz?
Słuchajcie, ja sobie po suficie pojeżdżę chwilę.
Gdzie ty pojechałeś?
Ej, dlaczego ja... No. Lecę.
Lecę, bo chcę.
Lecę, bo życie jest złe.
Ah! Lewy.
Dobrze, lewy, dobrze.
Brawo. Uratowałeś życie mi.
<laughs>
Nam.
Jakiś kontrakt podpisałeś, że jak to przegrasz albo zremisujesz, to
Pięknie.
To umrzesz?
koniec?
Albo wiecie co, w przyszłym miesiącu sobie kupię grafę.
No.
Pierdzielę to.
Do you love me?
Do you need me?